Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza F C. Mam nadzieję, że cieszycie się widząc em, ten materiał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po jeszcze więcej filmów na tym kanale. Em, to co istotne, zapraszam was także na mój Instagram e, i zapraszam was do oglądania symulacji meczu z Luton Town, bo no, no nie chcę grać w tym spotkaniu, przyznam szczerze. Jakby tutaj, będąc w Premier League, absolutnie napalony i nastawiony jestem na spotkania właśnie em, w lidze, y, w, w lidze angielskiej. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie em, wyglądało, jeśli chodzi o nasze poczynania, bo liga rozpoczęła się dla nas fatalnie. Zobaczymy też, czy w meczu z Luton ja wejdę, może da mi menadżer odrobinę odpoczynku, tym bardziej, że potem zaraz gramy z z Fulham. Nie no, jestem w drużynie. To spotkanie raczej wygramy, no nie widzę innego scenariusza. Przegrywamy jeden do zera. Ja zagrałem spotkanie tragiczne, ale nie najgorsze w zespole. No trzeba przyznać, że Bournemouth jest w gigantycznym dołku. Raczej nie można zwalniać tu menadżerów, ale jeżeli jakby można było mieć em, opcję zmiany menadżera, to klub zdecydowałby się na nią. Myślę, że może już teraz, no bo naprawdę bardzo źle rozpoczął się ten sezon. Zawodnicy nieobecni, przełożone spotkania, no to wszystko wiemy. No i wiemy także, że gramy teraz z Fulham. Chcę zagrać w tym meczu, bo ja cały czas chcę swojej pierwszej bramki w sezonie. Ja cały czas chcę swojej pierwszej bramki w Premier League, no a Fulham to jest nasz poziom. E, trzeba to przyznać, że, że, że tutaj naprawdę powinniśmy wygrać to spotkanie. Jeżeli mamy w tej lidze się utrzymać, jeżeli mamy w tej lidze zostać, jeżeli mamy w tej lidze w ogóle cokolwiek znaczyć, a nie być tylko em, czerwoną latarnią i, i chłopcami do, by, do bicia, no to to jest taki mecz, w którym trzeba punkty podnieść z murawy, no bo jak na razie tylko z beznadziejnym Arsenalem byliśmy w stanie zremisować i, yy, i to tyle, no nie? Więc, więc tak to nie może wyglądać. Ja schodzę do boku, nie wiem czy nawet nie za bardzo, bo tutaj nie było jak grać, ale teraz była uliczka, no tylko że ja chciałem piłę do środka, dostałem ją na zewnątrz, musiałem zawracać, co było w ogóle bez sensu. Źle to wygląda i wyglądało fatalnie. No blok defensywny u nas to jest dramat, nie? Zobaczycie zresztą, a w zasadzie może nawet nie tyle obrona, co, to, to, to co jest przed obroną, a w zasadzie pomocnicy, nie ma tu nikogo. Wbiega sobie rywal, robi sztuczkę, podaje i, i, i po robocie, nie? No, no, no naprawdę, defensywni pomocnicy w naszej drużynie to jest absolutny dramat. No, to, to taki, to taki, że mi jest ciężko opisać. Szukałem jakiejś metafory, szukałem jakiegoś porównania, ale, ale, ale są tak słabi, że, że, że nic w świecie nie jest tak słabe, żeby znaleźć do tego porównanie. Ale dostałem teraz piłę, na ścianę musiałem ją przyjąć, ale udało mi się z obrońcą na plecach mimo wszystko sobie poradzić. No tak, no ale widzicie, ja nie prosiłem o tą piłkę, byłem w miejscu, w którym mogłem dostać podanie, był inny kolega jeszcze lepiej ustawiony niż ja. No a Pearson zdecydował się na to, czy tam Parson, Pattison czy Peterson zdecydował się na to, na co się zdecydował i z perspektywy czasu możemy stwierdzić, że nie była to decyzja dobra.
Znowuż na boku szukam swojego miejsca i szczęścia. No tylko tak, ja jestem ustawiony fantastycznie, jeżeli chodzi o możliwość zrobienia czegoś, tylko ja nie mam z kim e, czegoś zrobić, e, a nie było nawet miejsca, żeby uderzyć. Może teraz spróbuję taki strzał rozpaczy, dramatyczny. O mój Boże, to się nadaje do jakiegoś em, łapu capu Sport Plusa, czy innego tam Łap Sport, czy, e, czy bloopersów, bo no to, to, to nie tak miało wyglądać. Nawet widzieliście, ten pasek strzału był, był czerwony, a, no a strzał nie był dobry. No dobra, spróbujmy tutaj otrzymać podanie. No to się nie uda, muszę wracać, muszę szukać miejsca. No zobaczcie, ile miałem przestrzeni na szesnastce. Ta piłka i tak do mnie nie trafia, ale... No nie, nie, nie. To jest po prostu hit. Przechwytujemy tę piłkę wreszcie. Mówię wreszcie, bo akcja Fulham trwała naprawdę długo czasu. Po prostu ze spokojem sobie wymieniali futbolówkę. No ale ja specjalnie nie starałem się tutaj, wiecie, nic przeszkadzać moim kolegom z drużyny. Teraz to wygląda naprawdę dobrze. Będzie rożny, będzie rożny. No dobra, wreszcie, wreszcie coś się dzieje. Nie wiem, czy to nie jest nasz jakiś, nie wiem, pierwszy czy drugi rożny em, w tym sezonie. Schodzę do tej piłki spokojnie, ty sobie wybiegnij. I teraz masz dużo więcej miejsca. No ładnie ta akcja się zapowiada. No super, że to sobie wycofaliśmy. Spróbujmy jeszcze może zagrać trochę małej gry. A nie tak, nie tak. No jestem, jestem, jestem. Spróbujmy wejść w ten sposób. Mam tą piłę i do pustaczka podanie i to będzie gol. To jest asysta. Tu nie ma spalonego. Udało się coś wreszcie wykombinować i wykminić. Było w tym trochę przypadku, ale wpada, wpada. Wreszcie wpada, słuchajcie. Tak więc mamy jeden do jednego. Ehm, tu, no, przebitka, bo przebitka, ale nikt nie będzie na to narzekał. Przytomne zachowanie, ale powiem szczerze, ten z szesnastką, Ferguson, tak za... tak uderzył, że byłem przekonany, że ta piła pójdzie w ogóle nad, nad bramką, bo to naprawdę tak jakby... No chłop się nie oszczędzał, ani siebie, ani futbolówki i to się mogło źle skończyć. Ale ważne, mamy pierwszego gola w sezonie, znaczy nie ja, ale jako drużyna, no i, i, i przynajmniej pierwszą asystę ja zdobywam, więc em, wreszcie są pierwsze zdobycze w statystykach, a może zaraz pójdziemy za ciosem, nie pójdziemy, bo to by wymagało celnego podania. Ale dobra, em, ta pierwsza połowa kończy się na pewno dla nas optymistycznie, em, no bo też Fulham em, nie najlepiej e, sobie radzi poza tym jednym golem zdobytym i, i tym jednym bardzo długim posiadaniem, a mi się bardzo podoba, że jest zgliczowane i mnie pokazuje właśnie w stroju londyńskiego zespołu co chwila. Fantastycznie, fantastycznie. Znakomicie wykonana gra. Był rzut rożny dla naszych rywali, ale nic im z tego się nie udało, a ja teraz mam mnóstwo miejsca i wiecie co? Ja nie wiem, czy w stylu Leo Messiego nie spróbuję troszeczkę tutaj samemu pójść po prostu skrzydłem, zejść do środka i uderzyć. Na przy- o, ale w ten sposób, no mam problem, żeby minąć dryblingiem w ogóle obrońców, znaczy oni bardzo łatwo to czytają, ale teraz ja przeczytałem obrońcę, dobra. Wycisnąłem i tak z tej akcji rożnego, biorąc pod uwagę, że podczas całego tego zamieszania tylko jeden z moich zawodników w ogóle dobiegł do nas, to ja i tak jestem całkiem zadowolony. Wiecie co? Spróbuję stąd uderzyć, bo tu było dużo miejsca! Nie ma gola, byłem pewny, że to jest gol!
Byłem pewny, że to jest gol. Ile zabrakło? Oj, dużo, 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 dużo. Ona się już nie skręci. Ale szczerze, że z tej pozycji, z której oddawałem strzał, byłem przekonany, że to będzie gol. No nic. Cały czas czekamy na to pierwsze trafienie. No. No, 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 no ja już naprawdę byłem w ogródku, już witałem się z gąską, już myślałem, jaka pierwsza cieszynka w Premier League. O Jezu, za mocne to podanie, gdybym zagrał to lepiej, to naprawdę tutaj byłoby pięknie. Cały czas jednak mamy tę piłę w posiadaniu. Czemu nie zagrałeś z tą dziesiątką, tego nie wiem. Teraz możesz dać, super, ja jeszcze się odwrócę. O, cały czas trafię, tracę tę piłę w dryblingu, za każdym razem, kiedy myślę, że już minąłem obrońcę, oni jeszcze gdzieś tą nogą machną, jeszcze, jeszcze coś tam zrobią i... No i koniec końców wychodzi to tak, jak wychodzi, że, że nie wychodzi. A i myślałem, że mamy wszystko połapane, niestety. Rożny dla, dla rywali. Ja jak zwykle schodzę do boku, bo dzięki temu często mogę te piły dostać w przyjemnym miejscu. No tym razem tak się nie stało, ale one naprawdę bardzo często lądują tam gdzieś na boku, gdzie ja szukam yy, pozycji. Okej, okej, spokojnie. Teraz możesz dać, super, ale obiegaj tam cały czas, obiegaj tam cały czas. Dobra, teraz jak dasz, to ja powinienem do tego zdążyć, ale obrońca jednak przepchał mnie. No nie, nie dziwi mnie to, że, że pojedynek fizyczny w ten sposób przegrałem. Myślałem, że uda się go jeszcze ominąć, ale mądrze mnie gdzieś tam złapał, przytrzymał i nie było opcji, żeby się em, urwać. No cały czas jeden do jednego. Z jednej strony fajnie by było pójść po pełną pulę, z drugą, z drugiej jednak, biorąc pod uwagę to, jak, em, jak w tym roku gramy, warto by było ten jeden punkt poszanować może też. Okej, przejmujemy. I na spokojnie, na spokojnie, panowie. Jest tutaj granie, jeszcze zagram ze skrzydłowym. E, znaczy, nie wiem, czy to był skrzydłowy, czy obrońca. No ważne jest to, że, że jeszcze mamy jak grać. No ale zobaczcie, no nikt się nie pokazuje, nie ma w ogóle chęci jakby zaatakowania. No widzę, że uciekasz, widzę, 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 widzę i to wyszło naprawdę fantastycznie. Możesz zagrać jeszcze przed pole. Super, przyjmuję tę piłkę, szukam miejsca, żeby uderzyć, ale zablokowany jestem, no. To jak komputer jest w stanie szybko doskoczyć, jak, jak czyta każdy zwód i tak dalej, no to jest niesamowite. Teraz dostajemy piłę. No idź z tą akcją, idź spokojnie, no przecież e, jak ten, jak wyjdziesz tutaj, to ci podam. Zagrajmy sobie to jeszcze tak. Wy, wypuść, wypuść, wypuść tą piłę! Wypuść, będzie gol, będzie gol, będzie gol! Jest pierwszy gol! W Premier League. No i to mi się podoba, słuchajcie. No i to jaki gol, bo to jest bramka dająca trzy punkty, bo ja nie wierzę, żebyśmy my mieli to wypuścić, chociaż teraz czuję, że straszliwie kraczę. No to...
No to jest pierwszy gol w Premier League, tak czy siak, niezależnie od tego, co miałoby się tutaj wydarzyć. Ta akcja, już, już traciłem, ja już traciłem nadzieję, bo tu poszedłem na pozycję, piły nie dostawałem, ale w końcu jest mocne uderzenie, bez szans bramkarz Fulham. E, no to był, to był piekielnie mocny strzał e, z niewielkiej odległości. No i mamy to, słuchajcie, mamy to. Pierwsza bramka na boiskach Premier League, osiemdziesiąta ósma minuta. No to jest coś, to jest coś, bo e, dzięki temu liczę na to, że naprawdę e, będziemy mogli tutaj myśleć o, o trzech punktach, no które w rywalizacji właśnie z takim Fulham, no to to jest jak sześć punktów. Kamiński pojawia się na boisku, a w zasadzie schodzi z boiska. Nie wiem, czy to jest te, te, ten Kamiński prawdziwy, czy to może Adrian Kamiński. E, nie wiem kto to, wiem, że musimy tutaj naprawdę e, jeszcze się skupić i ja mam gdzieś ocenę, przyznam szczerze. E, ja tutaj będę pracował z tyłu, bo dla mnie się liczy to, żebyśmy my tutaj wygrali ten mecz, więc no właśnie, o to mi chodzi, że tutaj nawet poza pozycją biegałem tylko po to, żeby im poprzeszkadzać. No ale najbardziej przeszkodziła moja asysta i bramka Fulham w tym meczu. Wygrywamy, piękna sprawa, słuchajcie. Bycie napastnikiem to więcej niż zdobywanie bramek, no czasami tę piłkę tracę, ale tę piłkę na razie będę tracił, bo nie mam tak dobrego dryblingu, a nie jestem w stanie fizycznie tych pojedynków wygrywać, więc no niestety to jest wliczone w koszta, że tak to się będzie wszystko kończyło. Kończymy, słuchajcie, tutaj kolejną porcję treningów, to jest piękne, mamy siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, więc to jest coś naprawdę fantastycznego i przed nami ostatni dzień okna transferowego. Ciekaw jestem, czy może jakiś zespół po tym, jak gramy teraz się na nas połazi, ale, połasi, ale nie widzę tego. No jest kupiony Ferguson, Inacio i Kamiński, więc prawdopodobnie no to to jest ten Kamiński. Zobaczmy statystyki zespołu, e, Bournemouth. No ale tutaj mamy tylko po prostu to opisane w ten sposób. Kamiński, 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 Jakub Kamiński. To może być on, nie? No nie wiem. E, jest Kamiński kupiony tak czy siak. Tutaj e, nie zobaczymy żadnych transferów ani wieści. E, więc, więc, więc tyle. Ja strzeliłem zwycięską bramkę, więc jest to piękna sprawa. Wydało, wydała Aston Villa sto trzydzieści trzy miliony. No zakupy godne klubu, który sprzedałby Grealisha. Moreno oraz Vlasic przychodzą do Arsenalu. No a my też, słuchajcie, no wydaliśmy więcej niż zarobiliśmy tak naprawdę, więc em, tutaj widać, że Beniaminek em, Bournemouth się, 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 yy, Boże, się zbroi, żebyśmy w tej lidze zostali, ale jeżeli będziemy tak grali, to, to żadne transfery do klubu nam nie pomogą. No i co? Ostatnia godzina tego okna została, już żadnego takiego transferu dla nas dużego nie było. Jeszcze kolejne transfery Aston Villa. Koniec okna transferowego, fajnie. No fajnie to by było też zobaczyć, jak to dalej będzie wyglądało w lidze. Gramy z Manchesterem City, więc naprawdę szykuje się niezła zabawa. To co istotne, Cały czas nie dostałem powołania do reprezentacji. No nie wyobrażam sobie być Polakiem na poziomie Championship, zdobywającym tyle bramek, a potem grającym w pierwszym składzie Premier League, nawet na pozycji napastnika tak naładowanej w reprezentacji Polski, no i nie dostać powołania jako siedemnastolatek. No to jest naprawdę niesłychane. A my teraz na Etihad Stadium zagramy z Manchesterem City, który wyprowadzany jest przez Ramosa z opaską kapitańską, w którym Harry Kane gra na napadzie. No, to jest naprawdę, to jest naprawdę ciekawe e, zestawienie. Widzę e, Rodriego, e, nie wiem, kto jest jeszcze w obronie, no a warto by było się dowiedzieć, no bo to jest jednak e, dosyć istotny, e, dosyć istotna informacja. No chyba to jest Ruben Dias, albo to może być John Stones, tak patrząc po sylwetce. To, co nieprzyjemne dla mnie w tym meczu, no to stroje. Myślałem, że będzie troszkę większy kontrast, niestety nie, więc e, trzeba będzie tutaj naprawdę mocno wytężyć wzrok, żeby nie popełnić głupiej straty, żeby, e, żeby, żeby dobrze podawać i też dobrze się ustawiać, no bo czasami e, no, no to, to może być naprawdę mocno mylące. Na przykład teraz chciałem zagrać do obrońcy, a tym obrońcą był Harry Kane, co mogłoby sprawić sporo problemów. Nie wiem, czy nasz zawodnik e, tutaj e, popełnił błąd, czy nie, ale, ale zagrał fatalnie. Znaczy błąd popełnił, ale nie wiem, jaka była jego przyczyna. Dobra, ja wracam na pozycję, bo zacząłem latać bez sensu. Okej, okej. Widzę, że tutaj mamy szansę zagrać coś do przodu, ale jeszcze czekamy, żeby więcej naszych zawodników się tu zaangażowało. Złe podanie. Znaczy, ja źle poprosiłem, to była moja wina. No, zacząłem napędzać tutaj akcję, która może, może coś nam e, tutaj przyniesie. No nie, ten, bo ten z dziesiątką nie umie podać w tempo, ale okej, spróbujemy tutaj się pokazać za Ramosem, no ale przy takim podaniu to nawet dziewięćdziesięcioletni Ramos nie miałby z tym problemu. Zejdźmy sobie tu między linie, ale... O, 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 no bo szukam takiego miejsca, gdzie będę mógł rzeczywiście piłę bezpiecznie dostać i ewident, ewentualnie zacząć jakiś, jakiś tutaj wbieganie, tak jak na przykład teraz, no ale no widzicie, to ja nie prosiłem specjalnie o podanie, widzicie, co robi ten ziomo z dziesiątką, no to, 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 to tak się nie da grać w piłkę na poziomie Premier League, że on sobie bierze piłę pod nogę i, i nic z nią nie robi. Teraz trzeba będzie w obronie mocno podziałać. Kevin De Bruyne szuka miejsca, żeby uderzyć świetnie w defensywie. Teraz nasi obrońcy ustawieni, potem jeszcze chyba w ogóle spalony. Super, super, no bo to naprawdę mogło się skończyć bardzo źle i tutaj fenomenalnie nasza defensywa. Piłka rzucona na taki bezsensowny młyn trochę, bo zarówno ja, jak i ten nasz pożal się Boże rozgrywający z numerem dziesięć, no nie jesteśmy najwyżsi, a przeciwko nam był Rodri oraz Ramos, a teraz Sterling, Begovic. No i ratujemy się wybiciem. No, zaczyna się robić niestety gorąco pod naszą bramką. Ja tradycyjnie schodzę do boku, ewentualnie będę czekał tam na dogranie. Mam nadzieję, że nie ma Kyle'a Walkera po stronie naszych rywali, no bo to jest właśnie ten, który w stro-, w zespole Manchesteru City zostaje właśnie na takich gagatków jak ja, czekających na kontrę i zwykle te kontry kasuje, bo jest piekielnie szybki, ale zobaczcie, właśnie o to mi chodzi, no ale świetnie wskoczył przeze mnie João, przede mnie Ka-, João Cancelo, no na to nie zwróciłem uwagi. No ale w obronie pracujemy całkiem przyzwoicie w tym meczu, na razie nie mogę, e, przyczepić się do naszych zawodników. E, możesz dać, możesz dać, spokojnie. Schodzę do piły do prawej strony, dostaję piłę w lewą i, i, i jak ja mam, jak ja, i, i, jak mamy zagrać w piłkę dobrze, panowie, w, przy takim podejściu? Ale dobra, mamy szansę zacząć kontrę. Do piłki, nie chowaj się za rywala. Zobaczmy, osamotniony trochę tutaj jestem. Teraz Dyszka pięknie wyszedł, nie spalił tego, no to wal! I walnął! I mamy jeden do zera. Ja mam kolejną asystę w Premier League. Ale powiem szczerze, to co zrobił Manchester City teraz mnie absolutnie, e, za-, zadziwiło, bo e, no, ja miałem tą piłkę nie wiem ile sekund, ale spokojnie sobie ją prowadziłem przez środek boiska. Zresztą widzicie, nie zdecydował się na wyjście do mnie ża-, żaden zawodnik, a jak już wreszcie zrobił ruch, em, w moim kierunku, no to wystarczyło podać, no bo został wtedy dziesiątką sam. Em, ten, e, ten, ten, ten nasz Danjuma. Em, no spoko, no fajnie, fajnie. Druga asysta w Premier League, więc to jest piękna sprawa. E, i jestem z tego powodu naprawdę zadowolony, no bo no o to chodzi, żeby, żeby zdobywać te asysty, te bramki. No bo im więcej, szczególnie przeciwko takim zespołom jak City, no to tym większe zainteresowanie. Przynajmniej tak powinno być. I tak sobie wmawiam, że, że tak jest. No to już jest druga połowa tego spotkania i powiem szczerze, no to jest taki moment, że fajnie się wygrywa z City jeden zero, ale tak naprawdę, jeżeli my zaraz stwierdzimy, że nam to pasuje i, i się cofniemy i zaczniemy się bronić, no to my ten mecz przerżniemy pięć do jednego, nie? E, i, I to jest duży problem. Więc pytanie, czy chcemy się odsłonić i narażać na, na utratę ewentualnej bramki w tak, z taką drużyną jak City, czy... No właśnie, czy co? Więc em, to jest naprawdę duży problem, a teraz fajnie rzucona ta piłka, tylko troszkę zabrakło celności w tym podaniu, bo em, to miało naprawdę szansę powodzenia, no ale niestety nie wyszło. Spokojnie, panowie, spokojnie. No właśnie, to nie było spokojnie, no to nie było spokojnie. Gościu musiał oddawać piłę przewrotom. A teraz udaje mi się zagrać znakomicie. Dobra, poproszę, żeby uderzył z tego! O mój Boże, i uderzył! I to jak uderzył? Panie Pearson! Ja odwołuję wszystko, co ja o panu mówiłem! dwa do zera prowadzimy z Manchesterem City, słuchajcie. Wow! Fajnie się udało tę piłę rzucić. Dało jej się odbić raz, a potem... Co za gol! No siadła mu piła niesamowicie. Bum!
Piękny miała pułap, bo spadała em, już w takim momencie, że no nie miał jak tego Ederson obliczyć. Pep Guardiola wściekły. Pearson już nic lepszego w tym meczu i w swojej karierze nie zrobi, więc nie dziwię się tej zmianie. Na boisku pojawia się Jack Wilshere, więc możemy liczyć na to, że przynajmniej podania dostaniemy celne, choć nie wiadomo, jak długo na tym boisku pozostanie zdrowy. No dobra, może żart z kontuzji nie powinien, nie, że nie byłby zbyt potrzebny, ale wiecie, o co chodzi. No, Jack Wilshere to, to nie wiem, top szklanych zawodników, naprawdę, i to taki top topów, a my mamy szansę teraz pojawić się, pokazać się po raz kolejny. No piła miała potencjał, no ale niestety przechwycona po drodze przez jednego z zawodników obywateli, którzy są teraz w dużych problemach, no bo my zdobywamy drugą bramkę i, i, i cały czas napieramy i tego City myślę, że się nie spodziewało, że wychodzili na drugą połowę z takim nastawieniem, że wreszcie coś, coś, coś wpadnie, że, że uda się coś tutaj em, w końcu wcisnąć, a A my stwierdzamy, że nie, że tak łatwo nie będzie, ten strzał był groźny. E, no i cały czas przy piłce Sterling, e, szczególnie w polu karnym na niego trzeba uważać. Ajajaj, no, no, no takie uderzenie na uwolnienie i też nie wychodzimy jakoś strasznie do, do tego, żeby ich teraz złapać, więc boję się, że my zaraz zwolnimy strasznie mocno i to będzie naszym największym problemem w tym meczu, bo City na dwa gole, dwadzieścia minut, to na, na, na pięć goli spokojnie by im wystarczyło. No to jest ekipa z nieskończonym ofensywnym potencjałem tak naprawdę. Świetne teraz to podanie. No i co, nie wiem tylko, czy się ścigamy? Dobra, spróbujmy się pościgać z Rubenem Diaszem. Udaje mi się to, teraz próbuję wejść przed niego, ale no nie, no to jest profesor. Profesor z Portugalii. Szkoda, myślałem, że uda mi się wstawić nogę. No brakowało naprawdę niewiele, żeby tutaj e, już wygrać pozycję i wtedy mógłbym mnie albo tylko faulować, no albo już odpuszczać i, e, i pozwolić biec na bramkę Edersona e, samotnie, a to skończyłoby się pięknym golem, no wszyscy o tym wiemy, prawda, że to, to, to byłby gol na pewno. W ogóle m, kocham w swojej postaci e, tej wymyślonej tutaj to, że to jest siedemnastolatek, więc jakbyśmy mieli taką sytuację, to nie ukrywam, że ja pewnie bym trochę poświrował, e, i co mogłoby się zdarzyć młodemu piłkarzowi, a teraz nam się zdarza e, stracenie bramki. No niedobrze. No ale spokojnie, zaraz możemy z tego zrobić trzy zero, bo się ustawili fatalnie, no ale stary, no... A z pierwszej piły, gdybyś to zgrał, to przecież ten Ramos to już nie wiedział, co się dzieje, no on myślami to był, był przy trofeach w Madrycie, no. Ale dobra, no może, może nam się uda jeszcze raz ich zaskoczyć. No jest ten Manchester City dzisiaj do e, zranienia i to bardzo. No trzeba przyznać, że wyszli na nas z opuszczoną gardą i dostali raz, dostali drugi raz i jeszcze tej gardy nie podnieśli, więc e, naprawdę, no ale to jest nadal Manchester City, więc tutaj e, Jedno uderzenie i my leżymy, wiecie, o co chodzi? Szczególnie jeżeli będziemy grali w ten sposób. Ja zszedłem bardzo nisko do tej gry, żeby no zagęścić ten środek pola, żeby dać sobie szansę. A teraz będziemy mieli szansę na to, żeby im zrobić kuku. Ramos, Ramos, no Ramos, cały czas Ramos i, i niestety znowuż przegrywamy ten pojedynek. Brakuje szybkości, brakuje odejścia, brakuje nam odrobinę tempa i, i takiej zrywności, bo em, w tym pojedynku z Diasem to było widać. Nie, nie byliśmy w stanie mu się urwać. Ja wiem, że to jest Ruben Dias, ale rozumiecie, nie, nie, nie mogliśmy znaleźć tej przewagi, którą mieć mogę, no bo nie będę nigdy silniejszy od Rubena Di-, Di-, Diasa, nie będę nigdy większy, no to muszę być szybszy. No i tutaj z Ramosem tak samo. Brakuje tego po prostu, żeby na tych metrach się urwać, ale tak czy siak, no nie możemy narzekać. Słuchajcie, wygraliśmy z Manchesterem City, wygraliśmy z Fulham, sześć punktów zdobytych, łącznie siedem w Premier League. Co prawda jest to trochę smutne, że ja pamiętam, ile tych punktów mamy, ale jesteśmy na miejscu dziewiątym, więc naprawdę nie wygląda to źle, słuchajcie. To jest, to jest naprawdę spoko. Jesteśmy między innymi nad, pożal się Boże, Arsenalem, ale em, to mi się podoba, jak, jak ten sezon dla nas się rozpoczyna. No i to co ważne, no słuchajcie, ja mam trzy asysty, jedną bramkę, doskonała forma, no i nie ma co się dziwić, ja na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem e, najlepszym asystentem ligi, zresztą możemy sobie to zobaczyć w, w statystykach zawodników. E, najlepsi strzelcy, najlepsi asystenci, no nie, jeszcze nie jestem najlepszy, bo jedną asystę więcej ode mnie ma Bruno Fernandes, no ale nadal mamy tyle asyst co e, Raheem Sterling, e, więcej asyst od Kevina De Bruyne, prawda? E, i gdzie jest Fernandes? E, jeśli chodzi o gole, e, to nie wiem, czy coś tutaj ma, ma dwie bramki, więc, no ale zobaczcie, z kim ja się porównuję, z kim my tutaj rywalizujemy. No nieźle jak na siedemnastolatka, prawda? Więc jestem z tego powodu naprawdę zadowolony, ale przed nami kolejny test, bo gramy z Chelsea, więc Chelsea, potem Liverpool, więc naprawdę duże firmy. Kolejny miesiąc troszeczkę mniej obfity, jeśli chodzi o te największe drużyny, no ale jest West Ham, jest, jest Leicester, e, więc tutaj naprawdę będzie się działo, dlatego warto tę serię śledzić, dlatego warto kanał subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Za ten bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to wiecie, co robić i, i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. No, wreszcie się rozbujaliśmy w tej lidze angielskiej, to tak na dobre.